Chciałem serdecznie powitać całą Radę Miasta, Panie Prezydencie, również zaproszonych gości. Pozwolą Państwo, że się przedstawię. Moje nazwisko Jacek Grabarczyk. Występuję tutaj jako założyciel firmy Transgaj, która wykonywała roboty na terenie Parku Chopina i Lasu Komunalnego. I pozwoliłem sobie po odbytej sesji ostatniej wyciągnąć stenogram i pozwolą Państwo, że odniosę się do tych zarzutów, które po prostu tutaj pod adresem naszej firmy były wystosowane. Tutaj chciałem się odnieść do tego, co zostało powiedziane dzisiaj tutaj przez pana radnego Zawilskiego, że tutaj Państwo byliście w pierwszych dniach września na terenie parku i były zauważone pewne niedociągnięcia, ale chciałem powiedzieć, że była to wizyta po odbiorze, który powiedzmy odbył się tutaj w okolicy 18, koniec sierpnia, tak, koniec sierpnia, roboty zostały zakończone. Pod pozycją uwagi do wykonanych robót nie zanotowano żadnych uwag. Były natomiast zgłoszone pewne zalecenia, które my żeśmy przyjęli jak gdyby do realizacji i które właściwie na drugi dzień po odbiorze zostały zrealizowane i zostały załatwione. Także nie ma mowy, jak tutaj zostało powiedziane, że my żeśmy jakieś, powiedzmy, robili jakieś poprawki po wykonanych robotach. Poprawek w związku z tym, że nie było żadnych uwag, więc poprawek żadnych żeśmy nie wykonywali. Jeśli chodzi o zakres robót, to znaczy ilość wyciętych drzew, gdzie powiedzmy Państwu się wydaje, że powiedzmy zostało wycięte więcej, więc po prostu ja mówię, że żeśmy wycięli tylko tyle i taką ilość, jaka została zobligowana nas z decyzją Wydziału Ochrony Środowiska i tylko wiedząc, że powiedzmy konsekwencje wycinki większej ilości drzew są bardzo duże, więc po prostu wiemy o tym doskonale, że po prostu, że możemy wyciąć tylko tyle, taką ilość drzew i tylko te drzewa, które zostały wskazane w decyzji. Także tutaj nie ma mowy o powiedzmy robieniu jakichś powiedzmy no, wycinek samowolnych.
Ja przede wszystkim chciałem odnieść się do wypowiedzi, jak gdyby, które na poprzedniej sesji były prowadzone jak gdyby w dwóch nurtach. Był jeden nurt, powiedzmy taki, który powiedzmy tutaj przedstawiał pan Wojnas, gdzie powiedzmy no, chwalił się powiedzmy miejscem tutaj przed Domem Kultury, skwerem powiedzmy, parkiem, który został utworzony wraz z funkcjonującą fontanną przed Domem Kultury, przed oprowadzonymi przez siebie gośćmi. I chciałbym powiedzieć tutaj, że to również, ten skwer również wykonywała nasza firma. Natomiast jeśli chodzi o wszystkie zarzuty, które powiedzmy Państwo tutaj żeście wystosowali, jeśli chodzi tutaj o osobę pana Zawilskiego, pani Rakiewicz i oczywiście tutaj pana Korytkowskiego, to ja rozumiem, że Państwo jak gdyby, że te odczucia powiedzmy jak gdyby źle wykonanej pracy to są takie odczucia subiektywne, bo podejrzewam, że żeście Państwo nie odnosili tej naszej pracy do jakiegoś wzorca, prawda? Nie wiem, czy po prostu, lub jeżeli zostało odniesione do jakiegoś wzorca, no to ja bym chciał wiedzieć, do jakiego wzorca. Bo z punktu widzenia wykonawcy jedynym wzorcem, według których my możemy naszą pracę wykonywać, to jest projekt, prawda? Projekt był uzgadniany i był realizowany ileś tam miesięcy wcześniej. Projekt był konsultowany z przedstawicielami urzędu. Były, że tak powiem, różne, że tak powiem, opcje tego projektu były konsultowane. Został zatwierdzony w postaci takiej, jakiej powiedzmy była realizowana. W związku z tym my nie możemy jak gdyby tutaj jako wykonawca subiektywnie się do tego odnosić, my tylko możemy realizować to, co zostało przedstawione w projekcie, to zostało przedstawione w kosztorysie inwestorskim i to, co po prostu do nas z racji wykonawcy zostało nam zlecone, więc po prostu tutaj no, żadnej gdyby takiej możliwości, powiedzmy, dowolności tutaj być nie może. Powiedzmy jeszcze jedną rzecz, mianowicie, że w trakcie tej inwestycji miały miejsce pewne takie zdarzenia wandalizmu. Te zdarzenia wandalizmu również odnosiły się do tych elementów, które my żeśmy realizowali i one miały miejsce również po odbiorze.